Dzisiaj spotykam się z aktorami Teatru Andersena po to, żeby porozmawiać o roli jednej, wyjątkowej, którą pełnicie w swoim życiu, roli rodzica. O roli rodzica i o tym, czy tak naprawdę e, umiejętności aktorskie pomagają w pełnieniu tej roli, albo kiedy właśnie są wykorzystywane, czy wręcz przeciwnie, jakby absolutnie nie są potrzebne.
No to jeżeli zostałem wywołany wzrokiem, to tak, to ja uważam, że jak najbardziej to, co robię zawodowo, w jakiś sposób na pewno pomogło mi być po pierwsze bardziej otwartym na dziecko i na sposoby spędzania z nim czasu i, i, i też i rozmowy.
<laughs> Mhm.
W wielu płaszczyznach wydaje mi się tego bycia razem z dzieckiem wykorzystywałem to, że po prostu coś, coś potrafię innego zrobić.
Mhm.
No, od czytania bajek, które jakby staram się je przeczytać w sposób taki, żeby one były atrakcyjniejsze, ale poprzez zabawę, animację wszystkich pluszaków, czy e, mm, zabawy z jakimiś, jeżeli się dziecko czegoś bało, e, to zawsze można było rozluźnić sytuację e, zabawą właśnie, e, że maskotka zaczynała rozmawiać, mówić i to naprawdę e, i przy pierwszej córce, i przy drugiej córce e, działało magicznie, wręcz magicznie, że one tego bardzo chciały e, i zamieniała się to, zamieniało się to w taką zabawę, którą ja już chciałem przerwać, bo już nie było czasu, a, a one, że jeszcze, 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 jeszcze w wielu, w wielu miejscach.
Mhm. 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 No bo właśnie mówi się trochę tak, że rodzic jest pierwszym aktorem w życiu dziecka, no bo to ten rodzic czyta, opowiada, czy bierze widelce i coś tam udaje, coś próbuje. A z drugiej strony też się mówi, że jakby łatwiej jest dziecku czasem porozmawiać na pewne tematy, kiedy może się zasłonić jakimś bohaterem właśnie z książki albo właśnie rozmawia z misiem i, i że gdzieś tam z tym misiem jakby może łapać kontakt. Czy wy czytacie? Czy y, też bawicie się jakoś tak zabawami? Czy rozmawiacie o tym? Jak u was to wygląda?
E, ja mam dwoje dzieci, dwoje totalnie różnych dzieci.
Mhm.
I z moją córką, która teraz jest już pełnoletnią e, panną, jak była <laughs> dzieckiem, e, rzeczywiście to bardzo zdawało egzamin.
Mhm.
Wszystkie takie właśnie, ona uwielbiała, jak ja się z nią bawiłam lalkami i rozmawiałyśmy i w ogóle dla niej nie było tego problemu, bo to nie była, to nie była ona i mama, tylko były dwie lalki i to było zupełnie na, na, naturalne i to super na nią działało, działało, uwielbiała to.
Mhm. Mhm.
Natomiast mój syn, jak próbowałam parę razy się z nim tak bawić i nawet zmieniałam głos, mówi: mamo, Przestań.
<laughs> Taki krytyk.
<laughs> Albo się ze mną bawisz. Nie ma, nie ma w ogóle tak, <laughs> nie ma dyskusji.
Tak. Mhm.
To jest, to jest klocek, który ja mam mu ewentualnie podać, a klocek nie mówi, bo jest klockiem, jest z plastiku.
Mhm. No właśnie, tak. No.
<laughs> No i koniec.
<laughs> Koniec zabawy.
No. <laughs>
No ale jakby, jakby w, posta- w książki był w stanie wejść w historię, czy jednak jakby, czy, czy jednak się gdzieś tam zatrzymywaliście na etapie klocka, który nie mówi?
<laughs> Nie, nie, nie.
<laughs>
Jeżeli chodzi o książki, to tutaj u moich dzieci zaczynało się podobnie. E, zaczynało się od wierszy Tuwim Brzecha.
Mhm.
To absolutnie i moja córka, i mój syn uwielbiały wierszyki, natomiast później ich drogi się rozeszły.
Mhm.
Moja córka poszła w stronę mangi, uwielbiała, <laughs> jak się coś działo, były czary i ten świat mogła, tworzył jej się w głowie.
Mhm.
Natomiast e, mój syn woli książki, które przekazują proste prawdy, na przykład Kubuś Puchatek.
Mhm.
Bo tam jest, co prawda mówią zwierzęta, ale jest w stanie to przełknąć.
Mhm.
Natomiast sensy, które <laughs> wynikają z tych historii, są, są autentyczne i on na
Tak. Mhm.
Mhm.
przykład Kubusia Puchatka uwielbia.
Mhm.
Albo uwielbia też historie pisane przez Malinę Prześlugę.
Mhm.
I e, to też absolutnie wywołuje u niego salwy śmiechu, ale one mhm. też są bardziej takie, tam dzieci są traktowane bardziej jak dorośli, nie ma takiej
Mhm.
Mhm.
infantylizacji.
Mhm. Mhm.
I on czuje się wtedy tak, czuje się takim dowartościowanym człowiekiem, nie jest traktowany jak dziecko i takie książki lubi.
Mhm. Mhm. A, a, a co aktor Kacper Kubiec <laughs> czyta swoim dzieciom? Czy tradycyjne, nowoczesne?
E, my, e, my e, staraliśmy się bardzo dostosować e, książki do, do wieku, więc zaczynaliśmy oczywiście od jakichś picture booków, od jakichś takich obrazkowych e, e, książeczek.
Jakie wybieracie? Mhm. Mhm.
Dziewczyny jak były niemowlakami, to bardzo lubiły e, te czarno-białe książeczki albo takie kontrastowe bardzo. E, a potem przechodziliśmy do jakichś takich prostych historii. E, mamy zniszczone doszczętnie książki e, Zbigniewa Dmitrocy, e, te z tymi dziurkami wszystkimi.
Mhm.
One są po prostu zniszczone, <laughs> bo dziewczyny e, uwielbiały w różnych miejscach e, e, w domu je czytać e, i przeglądać i same potem, jak tak najpierw my im e, pokazywaliśmy te, te książeczki, a potem one same się bardzo długo bawiły, a tak naprawdę do tej pory, mając cztery i pięć i pół roku, dalej jeszcze korzystają z tych książeczek.
Mhm, mhm. Mhm.
Ale raczej jest to współczesna literatura. Są to e, e, książki, książeczki tematyczne, które rozwiązują też problemy,
Mhm. Mhm.
z którymi się dziecko spotyka, idąc pierwszy raz na przykład do przedszkola. Jak był pierwszy dzień Ali w przedszkolu, to miałem przygotowaną w samochodzie Kicie Kocie, Kicia Kocia idzie do przedszkola i zanim weszliśmy do przedszkola, to musieliśmy przeczytać dwa razy tę książeczkę, żeby ona E, bo oczywiście się bała i, i, e, i obawiała się, co to, to będzie w tym przedszkolu, no ale jak kicia kocia poszła do przedszkola, no to ona też jakoś tam może, e, może pójść.
Mhm. No to. <laughs>
E, więc e, bardzo e, z żoną lubiliśmy i lubimy dalej wykorzystywać e, literaturę e, e, i książki dla dzieci, które poruszają jakiś problem, z którym my też często się po prostu e, borykamy z dzieciakami, tak? Z prostymi fizjologicznymi rzeczami, które trzeba było jakoś tam temat oswoić, tak?
Mhm.
I są, e, i sięgaliśmy po, e, e, po te pozycje, które po prostu pomagały dziewczynom nam, e, naszym e, jakoś przejść ten temat.
Mhm. Mhm.
Ale też uw- dziewczyny uwielbiają nawet do tej pory wszystkie obrazkowe książki, typu tam Rok w lesie, Rok w przedszkolu, są takie duże pozycje, pięknie graficznie wykonane.
Mhm. Mhm.
I, i poza tą warstwą tekstową jakby wymyślamy tę historię, wymyślamy, co się tam może, mogło wydarzyć, co te postaci, które są tam namalowane, narysowane, mogą ze sobą, e, jakie mogą mieć przygody. I wymyślanie takich historii jest super też.
Mhm. No właśnie, bo ja pytam o te książki i, i jakby próbuję wyciągać też tytuły, dlatego że często to jest tak, że, że aktor wie, no bo on jakby gra w teatrze jeszcze dla dzieci, to on na pewno zna milion tytułów, a tak naprawdę z tego, co słyszę, no to, to okej, no można znać milion tytułów, ale to już nie chodzi o to, czy to jest jakby duża, czy mała, czy wielka, okrągła, czy z dziurką, jakby tylko o czym to jest i jak razem doświadczamy przeżywania właśnie um, tego świata, który gdzieś, do którego nas zaprasza właśnie literatura, czy, czy te misie, o których opowiadacie, czy nawet klocki, bo to też jest jakiś, jakiś, jakiś poziom do rozmowy, prawda? No i też niewątpliwie, no też teatr jest takim miejscem, gdzie można właśnie później siąść i porozmawiać o tym, co się wydarzyło. I no, jakby domyślam się, że skoro pracujecie w teatrze, to na pewno ten teatr jest dla was bliski i go kochacie. Natomiast e, czy wasze dzieci lubią teatr?
<laughs> No i u mnie znowu na dwoje babka wróżyła.
<laughs> A. <laughs>
Moja córka uwielbia, ale ona się właściwie wychowała w teatrze, bo chodziła ze mną jeszcze do szkoły teatralnej i <laughs> potem jak dostaliśmy z mężem pracę w teatrze, to była, nie miała niani, tylko była na wszystkich próbach po prostu.
Mhm.
Nie wiem, jakoś tak, tak wyszło.
Mhm. Tak wyszło.
<laughs> No. Teraz jak y, mój synek był mały i potrzebowaliśmy też, zastanawialiśmy się, co zrobić, to w ogóle przez, przez myśl mi nie przebiegło, że on mógłby chodzić ze mną na próby.
Mhm, mhm.
To było oczywiste, że ja potrzebuję dla niego niani. Natomiast w przypadku Niny w ogóle o czymś nie, nie miałam
Mhm.
Mm.
takiego myślenia. Ona po prostu była cały czas w teatrze. I chyba ta miłość do teatru jej przez to została, że ona sobie być może nie wyobraża innego życia.
Mhm.
No i teraz trzymam kciuki, że zostanie aktorką, bo jest już <laughs> bardzo daleko w egzaminach do szkoły teatralnej. E, natomiast e, mój syn Pierwszy raz przyszedł do teatru, jak miał dwa lata i to była Pyza na polskich dróżkach i był zachwycony. Był po prostu absolutnie zauroczony. Siedział, śmiał się, tutaj pytał się mama, kiedy jeszcze, kiedy jeszcze. I później zabrałam go raz na próbę do teatru. Ćwiczyliśmy baśń o zaklętym kaczorze. Zobaczył czerwone światła, mnie w peruce, jak śpiewałam taką straszną piosenkę. I wpadł w taką histerię, że potem przez chyba ze dwa albo trzy lata w ogóle nie było takiej opcji, żeby przeszedł obok teatru. Było, mama, do teatru nie, proszę, może jednak nie.
Ojej.
Raczej nie. Tak było, no.
No, przeraził się.
No i co czuje mama? <laughs>
No wiesz, ja nie naciskam. Staram się wychowywać swoje dzieci, być jakby otwartą na ich potrzeby.
Mhm.
Jeżeli czegoś nie chcą, no to, no to trudno.
Mhm.
Może kiedyś im się odwidzi i może zmienią zdanie.
Mhm.
No i Brunek zmienił zdanie, jak kiedyś z przedszkolem po prostu przyjechali do teatru i się okazało, że przyjechali na Muminki chyba.
Mhm. Mhm.
Mhm.
E, że są też bajki, gdzie nie jest tak do końca strasznie, a nawet jak jest strasznie, to to w sumie jest tak fajnie, bo można się pośmiać i kto odważniejszy, bo...
Mhm. Mhm. Mhm.
Grupa.
Tak, i później, po, po, bo baśń o Zaklętym Kaczorze była przez wiele lat grana tak naprawdę u nas w teatrze i przyszedł z przedszkolem na tę baśń o Zaklętym Kaczorze po latach i usiadł w pierwszym rzędzie z kolegami i mówi tak: wiesz mamo, ja nie wiem, dlaczego ja się bałem tej czarownicy.
Ojej. <laughs>
Przecież to jest bardzo śmieszna bajka. <laughs> I później przyszedł jeszcze na to ze trzy razy. Chyba tak sobie sam udowadniał, że to, że to nie jest straszne,
No, no.
No.
tylko że można to sobie jakoś przełamać i przezwyciężyć.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi teraz o jego chodzenie do teatru, to nie na wszystko. Bo są takie bajki, że on przyjdzie i po pięciu minutach już mówi, że a możemy wyjść? <laughs>
No ale to już jest pewnie taki wiek, nie? Że już, już bardziej tak zaczyna.
No. Natomiast Nina nigdy, nigdy nie wyszła ze spektaklu, z próby.
A.
Ona po prostu takie dziecko było, że jak jest się, ogląda się spektakl, to się ogląda i nieważne czy piąty, dziesiąty, czy dwudziesty raz, to zawsze z zainteresowaniem <laughs> i
Mhm.
No.
cichutko. A on nie podoba się, no to trzeba wyjść.
Wychowana na...
No.
<laughs>
Bardziej...
A Zuzia i Ala, bo one też chyba, też właśnie chciałam, żebyś powiedział może o doświadczeniu, kiedy to one widzą ciebie na scenie, no bo wiem, że, że chodzą do teatru i widzą tatę, który no nie wygląda tak jak w domu, tylko jest przebrany, ubrany.
Tak, tak.
<laughs>
Tak, ale my też, one od samego początku chodziły, jak Alka miała pół roku, Zuzia chyba też pół roku, jak to jakby zaczęły e, e, przychodzić, znaczy zostały przynoszone wtedy.
Mhm.
Były przynoszone do teatru, e, one bardzo lubią. Oczywiście też nie na wszystko, bo e, tak jakby teraz dopiero mógłbym rozszerzyć im repertuar o kolejne bajki, e, ze względu na to, że są już starsze, a niektórych bajek się po prostu pewnie by bały. E, Do pewnego momentu nie było z tym pro- problemu. E, myślę, że w okolicach czterech lat u Ali się pojawiło pierwszy raz coś takiego, że tata jest na scenie. E, wcześniej było tak, że to jednak e, e, one bardzo odbierały, że to jest postać, to jest Pinio, to jest Muminek i, i nie miałem takiej sytuacji, żeby z, z, z widowni poszło, cześć tato, nie?
Mhm. Mhm.
Do momentu właśnie e, przy Proszę Słonia był jeden z takich spektakli, gdzie dziewczyny, one były z siostrą moją, może to też przez to, że nie było mamy, tylko była ciocia.
Mhm.
E, no i poleciało na koniec, już nie wytrzymały, już nie wytrzymały i że tato, tato.
Tak, usłyszałeś?
E, ze sceny, tak. O, znaczy tam był jeszcze jakiś płacz się pojawił, one chyba już były trochę może znudzone.
Ojej!
Zuzia chyba, bo Zuzia była jest półtorej roku młodsza.
Więc rozpoznałeś ten płacz?
Tak, tak, <laughs> tak, no absolutnie, bo to się słyszy.
<laughs> Jejku!
To się, to się słyszy i, i że tata jest e, tak, ale to było raz.
Mhm.
Ale my też staramy się oczywiście rozmawiać, z nimi mówię, że, że jakby będę odgrywał e, <clears throat> e, spektakl, że nie, no, nie można mówić do mnie wtedy, e, chyba że zapraszam do, do, do rozmowy ze sceny.
Mhm.
E, zresztą jak grałem u nich w przedszkolu na przykład spektakl, to już też nie ma, nie, nie było czegoś takiego, że nie wiem, one chcą się przyjść i przytulić w trakcie spektaklu.
Mhm, mhm.
Czas trwania spektaklu jest spektaklem, jest czymś, co one wiedzą, że, że, że się ogląda i czeka się na te brawa i po brawach można przyjść z kwiatkami na scenę. <laughs> e, e, więc, więc tak, no, one bardzo lubią, obie. Obie. I cały czas teraz no, w trakcie tej dziwnej sytuacji, e, em, że nie mogły przez długi czas chodzić do, do teatru, e, no to, no to chcą, cały czas się, co chwilę się pojawia ten temat, kiedy wró- wrócimy do teatru, kiedy będziemy mogli e, pójść na spektakl.
Mhm. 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 No. <laughs>
E, tak, no, więc one bardzo chcą. Bardzo. Na razie im się to jeszcze nie rozjeżdża. <laughs>
Chciałam was na koniec jeszcze spytać o to, bo wielu naszych widzów to, to są rodzice, którzy przyprowadzają dzieci do teatru i, i często stają przed taką decyzją, no, na co pójść, jak, co na początek, co na koniec, jak to, jak to sobie ułożyć, co potem po tym spektaklu zrobić. Co byście poradzili takim rodzicom? Wy jako rodzice, wy jako też aktorzy, wy jako pracownicy również teatru, e, jaką byście radę dali takiemu rodzicowi?
Na co pójść? Trzeba, tak? Od czego zacząć?
Mhm.
No na pewno na każdym, przy każdym spektaklu jest napisane, dla jakiego wieku jest spektakl polecany.
Mhm, mhm.
Wiadomo, że są dzieci, które, dla których to <laughs> może się wydawać zbyt infantylne, jeżeli przyjdą na taką bajeczkę i już umieją mówić i są takie rozgarnięte,
Mm.
Mhm.
to y, mogą się nudzić na bajce, gdzie na przykład nie będzie słów, prawda?
Mhm.
No i wtedy można zaryzykować i przyjść na coś dla starszych dzieci, bo Za-, zawsze należy pamiętać o tym, że z teatru można po prostu wyjść ze spektaklu.
Mhm. <laughs> Tak.
<laughs> Jak dziecko.
No
Jako, no tak, z
I to jest
bo to jest taki
dzieckiem, no, no to
normalne,
stres, nie
jest normalne,
tak.
wiadomo jak ci się tak.
no tak, oczywiście. To, to, to jest jedna kwestia, żeby patrzeć, patrzeć na e, wiek kierowany, e, tak jakby spektakl jest kierowany do danej grupy wiekowej i to jest istotne bardzo,
Mhm.
Mhm.
bo można też e, e, w drugą stronę przegiąć, że zabieramy trzylatka na coś, co jest od ośmiu lat i rzeczywiście może to spowodować jakiś taki e, stres e, i myślę, że e, jakby, ale my jako rodzice, jeżeli obserwujemy dziecko i znamy dziecko, jakby słuchajmy go po prostu i, e, i mniej więcej wiemy, czy coś e, może go przestraszyć, czy nie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy jednak ten strach, strach będzie taki, że on będzie fajny, że on będzie e, przyjemny.
Mhm.
E, I druga rzecz, ja zawsze o tym e, e, też rozmawiając z rodzicami mówię, że spróbuj, że nawet jeżeli uważasz i twierdzisz, że twoje dziecko nie wytrzyma pół godziny siedząc na pupie, to spróbuj, bo to, że ono nie wytrzymuje oglądając długą bajkę, nie
Mhm.
Nie znaczy, tak, dokładnie.
znaczy, że, że tak samo się będzie zachowywało w teatrze, który jest zupełnie inną przestrzenią, że się spotykamy po prostu na żywo, gdzie rzeczywiście coś się dzieje, co jest, e, e, co można zrobić kroki, tego dotknąć, prawda?
Mhm. Mhm.
W telewizji tego nie ma, w kinie tego nawet nie ma, tak? A tutaj jest zupełnie inna przestrzeń i naprawdę warto zaryzykować i pokazać, nawet jeżeli to jest jakiś wiercipiętek, który nigdy przy stole nie jest w stanie wysiedzieć.
Mhm.
Warto spróbować po prostu.
No ja jeszcze bar- bardzo się cieszę, że powiedziałaś, Mela, o tym, że z teatru można wyjść, bo często słychać takie głosy, że no ja się boję, że moje dziecko będzie płakać i, i on zacznie płakać na całą scenę i salę i wszyscy się będą patrzeć i na pewno aktorom to będzie przeszkadzać, no i co ja mam zrobić? Nie przeszkadza wam to. To są emocje, jak
Nie, nie
Nie, no to
rozumiem, i jakby
przeszkadza.
jest, to znaczy, no, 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 no
nazwijmy to po imieniu, że to jest okej, tak? Jakby...
Tak, ja miałabym jeszcze jedną, jeżeli już tak rozmawiamy <laughs> o
tak, no.
No.
tym, o zachowaniu rodziców i o tym, co rodzice mówią do dzieci i nauczycielki, co mówią do dzieci.
Mhm.
Pozwalajmy dzieciom reagować w teatrze.
Tak, tak.
Właśnie.
Jeżeli coś im się podoba, pozwalajmy im się śmiać.
Mhm.
Jeżeli im się nie podoba, pozwalajmy im mówić, e, bo to też dla nas, dla aktorów jest pobudzające bardzo.
Mhm.
I my mamy z tego, czujemy po prostu, że mamy
Mhm.
No tak.
dialog, że, że coś się między nami dzieje i to jest super.
Mhm. Mhm.
Ja uwielbiam, jak dzieci reagują w teatrze. Jak coś dopowiadają, jak odpowiadają, więc pozwólmy
<laughs>
Też z tego, to na tym polega też teatr, że my po prostu może czerpiemy z tego, tak?
im na to. Tak, no.
Mhm.
Bierzemy i, i dlatego każdy spektakl jest po prostu inny,
Mhm.
Mhm.
tak? No, więc, więc jak najbardziej. Po to jest widownia, żeby nam dawać energię.
Czyli, czyli życzymy sobie, myślę, nawzajem tych emocji <laughs> naturalnych, spontanicznych, prawdziwych na ten nowy sezon, który właśnie
No, tak,
Tak.
nam się rozpoczyna i oby, oby wiesz, nagrywając ten film, no jakby jesteśmy u początku e, nowego sezonu i też jakby takiej sytuacji pandemicznej, więc trzymajmy wszyscy kciuki za to, żebyśmy się wszyscy spotkali na scenie, na widowni razem, grupowo, zbiorowo.
tak, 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 wszyscy razem.
<laughs> Dziękuję wam bardzo za
Dzięki wielkie.
Dziękujemy.
wspólną podróż.
Dzięki.
<laughs>